Tak wygląda czysta pokrywka Ninja Creami. Jeżeli Twoja pokrywka wygląda tak, albo tak, albo kiedykolwiek zdarzyło Ci się poczuć zapach pleśni z pokrywki, z gumki lub z lodów, to słuchaj dalej. Pokrywka do Ninja Creami może wydawać się czysta i umyta, dopóki jej nie powąchasz, bo nie wiesz, co jest w środku. Po trzech latach używania Ninja Creami wiem, że jedynym sposobem na pozbycie się dokładnie brudu ze środka jest użycie mini myjki ciśnieniowej na gorącą wodę. Przed nagraniem tego materiału przez tydzień używałam Ninja Creami, myjąc codziennie w zmywarce i płynem do mycia naczyń. Efekt możesz zobaczyć tutaj. Obserwuj uważnie dno zlewu. Pod wpływem gorącej wody pod ciśnieniem z pokrywki wydobywają się żółte, śmierdzące farfocle, bez żadnego detergentu.
Patrzcie na to.
Zbliżenie to jest naprawdę solidny okaz. A jest tego więcej, choć pokrywka wydawała się zupełnie czysta. Dlatego po każdym użyciu myję pokrywkę Ninja Creami najpierw tradycyjnie, myjką i płynem do mycia naczyń, a następnie gorącą myjką ciśnieniową, którą zakładam na kran. Kieruję mocny, skoncentrowany strumień wody we wszystkie otworki. Tu możesz zobaczyć, że woda wpływa jedną dziurką, a wypływa drugą dziurką, przepłukując dokładnie wnętrze pokrywki. To jest super ważna informacja. Nie pomoże żaden detergent, kwasek cytrynowy, soda oczyszczona, płyn do mycia naczyń ani moczenie w alkoholu, jeżeli nie będziesz mieć urządzenia, które pod ciśnieniem porządnie przepłucze wnętrze pokrywki. Tak, to urządzenie nie jest pod względem czyszczenia doskonałe. Tak, możesz z tym coś zrobić. Zobacz, jakie to proste. Kupiłam za czterdzieści złotych. Po prostu nakładam na kran. Cyk, założone. Odkręcam wodę i mam przycisk, który reguluje ciśnienie. Dzięki temu, że woda, której używam, jest gorąca, to ciśnienie wody jest jeszcze bardziej skuteczne. Tutaj możesz zobaczyć wszystkie otworki, w które warto zajrzeć. Moje ciśnieniowe cudo wygląda tak. Uważam, że powinno być w zestawie z Ninja Creami. Każdym.